Słuchajcie, drodzy widzowie, nie wiem, czy wiecie, ale na przestrzeni najbliższego tygodnia, czyli tutaj 28 albo 7 albo 9, będziemy świadkami siódmej już w tym miesiącu aktualizacji. Czemu siódmej? No bo rzeczywiście widzimy, że Valve troszeczkę coś robi, no i nie zwalnia tempa. To samo możemy w ogóle powiedzieć o niczym innym, jak chociażby kapsułkach, które mogą być w końcu jakieś nowe. Ktoś zaraz powie, co mam na myśli mówiąc nowe. No bo zobaczcie, wcześniej mieli pattern z majora na major, zwiększając ilość dni promocji. No wcześniej mieli taki pattern, że zwiększali tą ilość dni promocji, a aktualnie Szanghaj trwał ile? 97 dni, jak ktoś dobrze tutaj zaobserwował. Sam sobie to zapisałem, bo już zapomniałem tak szczerze. 97 dni, co oznacza, że wkroczył pomiędzy Rio a Paryżem, więc jest to fajna sytuacja, jest to fajny znak dla nas, dla inwestorów, dla graczy, że ej, może coś tutaj nowego wprowadzimy, może to nie będzie to samo, a nie wiemy, zobaczymy. No i powiem wam szczerze, że jestem bardzo ciekawy, jak to wyjdzie, bo pamiętajcie, że przed Szanghajem, jakim Szanghajem, przed Sztokholmem mieliśmy same eventy z tłem. Później dostaliśmy Sztokholm, który był bez tła, Unfair bez tła. Nagle stwierdzili, że Rio dadzą, żeby ekonomii nie psuć, ale panowie, po Rio dostaliśmy Paryż, po Paryżu dostaliśmy nic innego jak Kopenhagę, po Kopenhagen dostaliśmy nic innego jak Szanghaj. No i jest sytuacja, jaka jest, czyli dość słaba, ze względu na to, że większość osób jest średnio zainteresowanych w kapsułkach, ze względu na to, że już się zaczęły po prostu powtarzać na przestrzeni ostatnich lat. Więc jeżeli Valve stwierdzi, a w zasadzie wyjdzie z założenia, że dostaniemy teraz Major z tłem, no to najprawdopodobniej, no nie jest to potwierdzone, bo magicznej kuli nie mam, ale większość eventów bez tła może sobie po prostu odbić i zrobić jakieś tutaj fajniejsze procenty. Dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie. Tak, jak najbardziej uprzedzając oczywiście pytania, będzie tutaj kampienie na nowe kapsułki, jak zawsze. Zobaczymy w końcu, czy Valve pójdzie po rozum do głowy. No bo patrząc na to, że Shanghai im najmniej pieniędzy przyniósł z tych wszystkich eventów, tak samo w zasadzie Kopenhagen, no to jesteśmy w stanie zaobserwować ten trend spadkowy. Oczywiście na przestrzeni ostatnich lat, no bo jak porównamy sobie taki event z 2015 czy nawet 2014 roku, to nie przyniosły one im tyle pieniędzy ze sprzedaży, co eventy z 2001, 2002 albo i nawet chociażby trzeciego roku, jak Paryż, który był rekordowy. A, no i na zakończenie chciałem wam powiedzieć, że Majonez to jest po prostu jakiś bot, a w zasadzie robot, który no ma aima nie z tego świata.
It's given a little something of his own. A fast pick on long, and m0NESY still exists. Oh! Okay, that's enough! That's enough! The game's different for you.
Jak to jest w ogóle możliwe? Nie wiem, nie pytajcie mnie. Jest to naprawdę wow, zróbcie coś takiego, widzowie, albo przynajmniej spróbuj. No jak w ogóle na proscenie, które, ile chcesz, no ktoś tu nawet bardzo fajny komentarz dał. No i ile tutaj po prostu ikonek chcesz? Ile? Ile? I wszystkie, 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 jest, tak, dawajcie wszyscy, no panowie i panie, dosłownie brakowało tu tylko flesza, tak szczerze, nie? No nie wiem, dajcie w sumie znać w komentarzu, jak wy to wszystko oceniacie, jak jeszcze oglądacie ten materiał, zapraszam na nic innego jak CS Float z mojego refa, zapraszam do wsparcia tego kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla nas wspierających oraz na Discorda, gdzie macie konkursik na 20 paysafecard. Dajcie w sumie znać w komentarzu, czy będziecie czekać na live'ach, czy was w zasadzie to interesuje, czy zainwestowaliście coś na naklejki bez tła.
No i zobaczymy, jak tym razem wyjdzie. W końcu jest takie powiedzenie do 4 razy sztuka, co nie?